Co taka piękna kobieta robi tutaj sama?
Proszę, jaki szybki. Parę uśmiechów, wymiana spojrzeń i już do mnie zagaduje. Lubię facetów, którzy nie tracą czasu. A chciałam się trochę przewietrzyć.
A twój mąż?
Domyślił się, że Rysiek to mój mąż. No ale i tak mnie podrywa. Taką brawurę to ja lubię. A zaraz do niego wracam.
Nie wierzę, że puścił taką kobietę samą od stolika. Ja, gdybym miał taką kobietę, nie odpuszczałbym jej na krok.
Ach.
Jeszcze napatoczy się jakiś adorator.
Nachalnych adoratorów spławiam, a tych, którzy mi się podobają, <laughs> też moja słodka tajemnica. A pan co tu robi?
Musiałem odpocząć od miasta. Szybko tam jest, zmęczyłem się. I proszę, żaden pan. Paweł jestem.
Dorota, jesteś tu sam, Pawle?
Jak palec. Niedawno rozstałem się z narzeczoną.
O, przykro mi. Wcale nie.
Niepotrzebnie. To była moja decyzja. Ona chciała mieć dzieci, bardzo naciskała. A ja nie byłem gotowy do roli ojca. Właściwie nie wiem, czy kiedykolwiek będę. A ty masz dzieci?
Syna dorosłego, ma 20 lat i studiuje za granicą. Ciągnie tylko od nas kasę. Uważam, że macierzyństwo to jest bardzo przereklamowane.
Gdzie jesteś? No wszędzie cię szukam. Miałyśmy jeszcze iść do baru.
Czułam, że przyjdzie. Zauważyła, jak Paweł na mnie patrzy. No, zazdrości mi powodzenia u facetów.
O, mogę się przyłączyć?
Chcemy raczej spędzić czas we własnym towarzystwie.
Jasne, rozumiem. Już mnie nie ma. Miłego wieczoru. I do zobaczenia.